Stay down, stay down. Door-to-door fighting.
We run an important mission.
Witam. W kolejnym odcinku nadal zostajemy w klimatach radzieckich. Dzisiaj omówimy pistolet TT, czyli Tuła Tokariew z firmy tajwańskiej WE. W pudełku mamy instrukcję obsługi w napisach chińskich i angielskich oraz w bardzo estetycznym pudełku, tak aby trzymało klimat, mamy pistolet TT. To jest akurat wersja srebrna. Jest jeszcze bliźniacza siostra w kolorze czarnym, ale będziemy omawiali ten pistolet. Pistolet jest bardzo ładnie, bardzo dokładnie, estetycznie wykonany. Jest bardzo duża zgodność z oryginałem. Mamy tutaj plastikowe okładziny, <clears throat> które wyglądają prawie tak samo tandetnie jak w oryginale. Mamy również po środku gwiazdę i litery, tak jak w oryginale. Jedna okładzina jest wycięta, tak abyśmy mogli tutaj zaczepić sobie w ucho sznurek lub jak w oryginale częściej rzemień. Mamy tutaj również bicia zarówno na zamku, jak i z boku pistoletu. Jest to numer oraz bukwy w grażdance. Oczywiście są ze sobą zgodne, są nawet nierówno wybite, aby bardziej przypominały oryginał. Dźwignia, która zatrzymuje nam zamek w tylnym położeniu i przycisk magazynka. Nie ma tutaj żadnych zabezpieczeń, dokładnie tak jak to było w oryginale. Przyrządy celownicze są stałe, nieregulowane, tak jak w oryginale. Kurek działa tylko po odciągnięciu bądź przeładowaniu. Magazynek metalowy mieszczący około 12 kulek. Pistolet ma około 300 FPS-ów, ale to będziemy jeszcze za chwilę sprawdzać. Oczywiście ilość FPS-ów w dużej mierze zależy od tego, w jakiej temperaturze strzelamy. Aby naładować kulki, wyciągamy magazynek, ładujemy szybko ładowarką. Nie mamy tutaj zbyt wiele kulek w magazynku. Tak jak w oryginale, nie mieściło się tam zbyt wiele naboi. Magazynek, klasycznie zawór w dole magazynka, nabijamy tak jak każdy inny magazynek gazowy.
Wkładamy magazynek do pistoletu. Mamy w tej chwili pistolet naładowany i gotowy do strzału. Przy wkładaniu załadowanego magazynka może nam się blokować. Musimy po prostu wcisnąć przycisk zwalniania magazynka. By go włożyć. Przeładowujemy i w tej chwili mamy pistolet gotowy. Po ostatniej kulce zamek oczywiście zatrzymuje się w tylnym położeniu.